I seek you out, flay you alive.
Siemanko, z tej strony Dominik, a jest to już trzeci odcinek na moim kanale i znowu zagram sobie w The Wallsy. I mam do was parę spraw. Po pierwsze, czy chcecie CS-a 1.6 na kanale? Musicie mi na to odpowiedzieć, ponieważ jestem bardzo ciekaw, czy kręcić tego CS-a, czy nie. Ponieważ nie będę kręcił czegoś, co wam się nie podoba. Drugą sprawą jest to, czy chcecie długie filmy, takie na przykład 20-30 minutowe, czy chcecie to, jakby to było to wcześniej, czyli takie 5-10 minut, coś takiego. I napiszcie mi jeszcze, co mam kupić zaraz po stałym hełmiku, ponieważ teraz zbieram na stały hełmik. Miałem zbierać na enchant, ale na enchant no to zwykle ktoś ma. I no i wiecie, nie opłaca się po prostu. A tak to zbieram na hełmik, bo się zawsze przyda, zawsze 5 żelaza mniej. A zwłaszcza, że mam już 4 stałe, więc no jest o wiele, wiele mniej. <clears throat> I sorry, jeżeli będzie mnie kaszlało, ale gardło mi tak doskwiera troszeczkę. I okej. I właśnie, w tym odcinku będzie nowe intro i wybierzcie spośród tych dwóch inter, które chcecie widzieć na kanale. Ponieważ sam nie wiem, oba wykonali moi koledzy i po prostu nie wiem, które wsadzić. Więc napiszcie mi, które mam po prostu dać. I okej, kopiemy, kopiemy, kopiemy. Ja tu zaraz chyba napiszę, że nagrywam. Albo napiszę. Nagrywam, nie dedajcie. Aha, i właśnie, jeszcze jedną sprawą jest to, że jeżeli pod tym odcinkiem dobijecie bodajże 16 łapek w górę, to w następnym odcinku pojawi się taki mini bonus. Ponieważ nagrałem Damisza i no i wiecie, <laughs> była beka lekka, więc chciałem wam to wrzucić, ale pomyślałem, a to zrobię taki mały bonusik. Co się będę. Taki mini, mini bonusik. I ogólnie mam teraz tekstur paka, którego nie mogę wam podać, ponieważ ma on na sobie zakaz rozpowszechnienia go. Wpisz na ty. I okej. Mam nadzieję, że w ogóle uda nam się to wygrać, a nie sfailić.
Dobra. Ja już tutaj jestem tak mniej więcej gotowy. I okej. Próbowałem tu jeszcze wbić do kopalni, żeby zdobyć sobie to złoto na drugiego koksa, ale ktoś mi wziął. <laughs> To ma enchant. Dobra, okej. Tep, demon. Postaw. O, dzięki. Dzięki, demon. Pozdrawiam demona. I spokojnie, ziomeczku, nie zabiorę ci. Ha, Unbreaking, Protection, Protection i Projectile Protection. No, przynajmniej najważniejsze części seta mi weszły. Protection. Ja sobie może jeszcze pokopię, żeby wiecie, chociaż te buty Protection zdobyć. No i chyba wszystko wam przekazałem, co miałem wam powiedzieć. I napiszcie, z iloma osobami mam nagrywać, czy mam nagrywać z trzema, czterema, czy tak dalej. I no i tyle. I tyle chyba. Ponieważ wiem jak to jest, że na przykład jak jest więcej osób, to jest straszny tłok. I no i to jest takie trochę głupie. <clears throat> No właśnie. <laughs> Aha, i jeszcze jedno. Pogrywam sobie teraz na Tapcrafcie. Często. I na 100 widzów pojawi się rekrutacja. Nie zabieraj mi z pieca. I na 1000, no Boże, na 100 widzów pojawi się rekrutacja do mojej gildii. I chciałem się was spytać, czy chcecie odcinki z tego Tapcrafta. Ponieważ, no, mógłbym nagrać jakieś przykładowo klepy, jakieś montaże zrobić. I no i wiecie, o co chodzi. Okay. Wiecie co? Ja nie chcę już was zanudzać przez te 3 minuty, ponieważ jestem gotowy. I widzimy się już pod ścianami. A więc my się widzimy już po cięciu, ściany zaraz opadną. I pozdrawiam ogólnie cały mój team, ponieważ jest ogarnięty, jak widzę. Dajemy sobie enchant, pomagają. I okej, ja lecę na środek. <laughs> Wow, na koksie się tepnął. Dobra, chociaż to... O, dobra, dobra, chwila. Jestem z healthy. Jest łuk! Dobra, mam łuk. Dobrze, dobrze. Wow, strzelają. Jest, mam strzały. Więc jest dobrze.
Kurde. Nie będę jadł koksa, nie ma sensu. Szybko killinga. O kurde. Wiecie co? Biorę. Ty. Jakbyście słyszeli moją myszkę, to sorry. Jest ona trochę głośna. Tak troszeczkę. Trochę bardzo. Dobra, nieważne. Zapomnijcie o tym. O tym, o czym mówiłem. Tomik, spadasz. Dobrze. Ha, spoko. Typek bez seta. Panie. Pan chyba kpisz, że mi uciekniesz. Gdzie on? Dobra. Dobra, nice. Kolejny. Jest dobrze. Jakiś typek. On, ty. O, protection. To jest kolejny zielony. Teraz wstałem z krzesła, ponieważ... Czy jest ciemno? Dobra. Kolejny kill, nice. Dobra, lefilek. I możemy lecieć dalej. Okej. Parkurem, a wezmę sobie, zrobię jeszcze klatę. Bo runda może być zacięta. Na 100 slotówce jestem. Nie wiem, czy zauważyliście. Ale nas jeszcze jest dużo. To spoko. Jeszcze tu mam perełkę, jakieś tam inne duperele. Dobra, kolejny kill. Chodź tu, chodź tu, chodź tu! Dobra, spali się. Jest. Diamenty. U, książeczka. Sharpness 3. Ale książeczek. O lol. Sharpness 2. Ale diamentów mam! Wow, nice'owo. Mam nadzieję, że się to nagrywa. Bo jak tak, to jest mega. Dobra, dobra, to. Okej. To i to wywalam. To biorę. Dodaję, robię 2. Perełki właśnie jeszcze. O, tu prot 2. A to se... Mówisz se klaty, jak sobie zrobię protection 2. Dobra, nice. Nice, nice, nice. Dobra. Tam jest zielony, więc lecimy. Perełeczką. O kurde. Żółty nawet. Dobra, ziomek. Jest kill. Gdzie on? O, perełką się tak.
Nie, ziomek, ja ci nie odpuszczę. Dobra, kolejny. Ale dobra rundka. 10 kili mam, więc... No jest dobrze, jest dobrze. Tam kolejny lata jakiś. Czerwony. A ja nie jestem czerwony. Wiesz, nie za dobry pomysł tak wywalać taki. Wow. No, dobra. Ja mam niezbyt obszerną podkładkę, to dlatego taki nieogar trochę w myszce. O, Makroreus. Dobra. Gdzie on się tepnął teraz tutaj? Nie wiem, czy już mówiłem, ale nie dam wam tego teksturpaka, ponieważ ma on na sobie zakaz rozpowszechniania go. Gdzie orasz? Gdzie? Nie oraj, typku! Czy ty zjadłeś koksa? No nie. Gdzie on się tepnął? No tam. Trzeba go zabić, trzeba go zabić. Zielony? No, gdzie? Kurde, ja się z nim będę tak bawił cały czas. No nie, teraz już twój koniec. Koniec! No nie! Dwa serca! Patrzcie. Gdzie on jest? Tam. Ja mu nie odpuszczę, bo z Makroreusem będzie problem, jak on sobie kupi koksa. Będzie problem właśnie. O to chodzi. A nie pisałem przynajmniej, że nagrywam, to myślę, że nie kupi tego koksa. I to jest to dobre, że mam tą klatę Prot 2. Chodź tu. Ale knok. Czy on koksa zjadł? Nie. Padasz, padasz, padasz! Jest! Dobra, padł. Dobrze. Wow, a to moi. <laughs> To ja. Nice. Dobrze, że nagrywam. Wow, ale nice'owa rundka. Patrzcie, 12 killi. Easy, moim zdaniem, easy. O, tu jeszcze z flame'em. Podaj kanał. Dominik67. <laughs> O, Deathmatch, dobra, to easy myślę. Ja sobie zjem jeszcze to. Perełki sobie zostawię. Tutaj seta jakiegoś wywalę. Im jeszcze. Kto u nas jest? Julian Urbaniak, łapcie tu. Kurde, diaksy. O! Ci zieloni to aż takie friksy nie są. Dostał chociaż jeden. O, już myślałem, że aż tak chamsko skasiłem. Ale dobra, zostało ino dwóch. Mam nadzieję, że odcinek się wam spodoba, bo arenka jest przednia, naprawdę przednia. Patrzcie, ile monet już mam.
Dobra, dostał z fajerki. O, koksa ma. Siema, siema, masz koksa. Dobra, to jeszcze ja cię odciągnę od moich. No ja sobie refila zjem. Ty, ziomek. Lol, fajerki nie mam, ale lipa. Lipa, lipa, lipa. Dobra, ja sobie zjem koksa. Boże, koksa, refil. Bicie go! <laughs> What the fuck, jaki on ma fokus. W szoku jest pewnie chłopak. Jeszcze ja mam to sharpness 3, no to zaraz mu pewnie bania padnie czy coś. Ona z bolotu pada. Nie! Nie padaj. Musisz... Jezu. Ja chciałem niebieski bić. Dobra. Koniec z nim. Koniec! Koniec z tobą! Nie! Zasłonią mi strzały. Jest, dobra, nice! A więc wygraliśmy. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Zostawcie tą łapkę w górę, ponieważ to bardzo motywuje. Pamiętajcie o tych 15 lajkach, a pojawi się bonus. Cześć!